Które widziałem, zawsze było wtedy, kiedy do modlitwy był dołączony post. Kiedy do modlitwy była dołączona ofiara, ofiara, która boli. Kiedy trzeba było z czegoś zrezygnować, z jakiejś przyjemności, złożyć coś w ofierze, co boli. Ofiara nie może być tym, co zbywa nam. Kiedy składasz ofiarę, to musi być coś, co boli. Zdumiewające jest to, że Jezus przygląda się składce w świątyni, jak ludzie wrzucają pieniążki, nie? Do koszyka. I patrzy i obserwuje poszczególnych ludzi, nie? Zdumiewające. Jezus, który przygląda się, kto ile <laughs> rzuca na tacę. I mówi, bogaci tak, rzucają dużo, ale nawet nie odczują tego, co rzucają. A wdowa rzuca dwa grosiki, całe swoje utrzymanie. Rzucając to wie,